Jezus w swoim własnym rodzinnym mieście nie został dobrze przyjęty. Jego nauczanie nie zostało przyjęte z jakimś takim szacunkiem. Nie był tam autorytetem. Zastanówmy się dzisiaj, czy czasem w życiu nie robimy tak, że nie przyjmujemy czegoś od naszych bliskich. Przekazują nam jakąś prawdę o nas, dają nam jakieś komplementy. Najlepsze są takie komplementy od babci, których nie potrafimy przyjąć. Jakaś taka prawda o nas. Czasem jest to przykra prawda, ale nie potrafimy jej przyjąć od najbliższych nam osób, z naszego najbliższego otoczenia, czy rodziny, czy najbliższych przyjaciół, a tą prawdę przyjmujemy od ludzi zupełnie nam obcych, trochę dalszych. A zobaczmy, że rodzina próbuje nam przekazać to z największą miłością, z chęcią dobra dla nas. Zastanów się, ile razy nie przyjąłeś czegoś dobrego bądź złego od osób z twojego najbliższego otoczenia, bo ciężko jest przyjąć coś, co jest blisko.